Witam kolejny raz na moim kanale. Dzisiaj będziemy montować hebel, wyłącznik masy do ciągnika Ursus C trzysta trzydzieści. Jak da się zauważyć, nie ma tutaj tej obudowy, prawda? Takiej fajnej. Gdzieś nie zdobyłem go z tą obudową. Ale jeszcze co do hebla, maksymalnie dwa tysiące amper niby pisze. Numer T C dwieście dwa sto jedenaście dwa. No i pisze maksymalnie dwieście amper. No to są ładne te zaciski, bo są miedziane, mosiężne nakrętki. Więc myślę, że będzie to nam fajnie jakoś działało. No i hebel będę zakładał tutaj. Akuracik tu go wkręcę do tego i będzie już masa na silniku. Będzie tutaj przewiercone i tu on się będzie trzymał. I wystarczy mi tego starego przewodu masowego również. Od klemy do tego. Nie będę musiał nic tutaj za bardzo przerabiać nawet. Zamontujemy go tu pod siedzeniem i będzie git. Zaraz biorę się do wiercenia. Tu jest chyba dwunastka. Chyba dwunastka to jest. Tak mi się wydaje, że to jest na dwanaście milimetrów. To trochę zejdzie. O, przewierci się. Założy się go i będzie święty spokój. I nasz hebel jest założony. Wywiercony otwór na trzynaście. On tu ma masę na iluś śrubach. Z tej strony, z drugiej strony jest masa, do siedzenia jest masa, więc masa jest elegancko. No wiadomo, tego się za często nie używa, więc wystarczy w takim miejscu jak jest.
Założyłem i jest święty spokój. Bynajmniej jak coś się będzie robiło przy ciągniku, to można od razu zgasić masę, przejścia nie ma, a nie tam kombinować, rozpinać klemy, cudować. No i jak widzicie tutaj napis, ile on ma, do dwóch tysięcy niby amper maksymalnie, więc jest odpowiedni. I hebel, tu mam włącznik włączony, wszystko działa tak jak powinno właśnie. Przekręcam, świecą nam kontrolki od ładowania, od oleju. Wyłączam hebel. Święty spokój. Kluczyka nawet ze stacyjki nie muszę wykręcać, wyciągać.